Wieluńscy stróże prawa Święto Policji obchodzili u siebie, czyli w siedzibie komendy przy Warszawskiej. Takie wydarzenie to między innymi okazja do podsumowania dotychczasowej pracy, ale też satysfakcji z tego, że zaufanie społeczeństwa naszego regionu do policji systematycznie wzrasta.
Poczucie bezpieczeństwa i gwarancje poszanowania prawa należą do wartości, które ludzie cenią szczególnie. Bezstronność, fachowość i wysokie zasady moralne to cechy dobrego funkcjonariusza. Niewiele osób wie, jak trudna i ciężka jest służba w policji. Troska o bezpieczeństwo mieszkańców, walka z przestępczością, ograniczanie zjawisk kryminogennych to jedne z ważniejszych zadań, jakie stoją przed policją. Policjantki, policjanci i pracownicy Policji Powiatu Wieluńskiego. Dzisiejsza uroczystość daje mi szczególną okazję do wyrażenia mojej głębokiej satysfakcji z tego, w jaki sposób wypełniacie swoje obowiązki.
Uroczystość była naturalnie okazją do wręczenia policjantom odznaczeń i awansów na wyższe stopnie służbowe, a tych było naprawdę niemało.
Pragnę serdecznie podziękować panu komendantowi. Jest to dla nas wielkie wyróżnienie. Jednocześnie pragnę zapewnić, że to wyróżnienie jest motywacją dla nas do dalszego wzorowego wykonywania obowiązków służbowych na rzecz bez, poprawy bezpieczeństwa w naszym powiecie, jak również dla dobra jednostki, w której mamy zaszczyt służyć.
Nie zabrakło również wyróżnień specjalnych. Dla kogo?
Brązowy medal za zasługi dla policji otrzymała pani Lidia Górniak, starszy inspektor zespołu ewidencji, rozliczeń i zaopatrzenia Komendy Powiatowej Policji w Wieluniu. Jednocześnie zastępca komendanta powiatowego Policji w Wieluniu, podinspektor Andrzej Małolepszy, został odznaczony złotym medalem za długoletnią służbę nadanym przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Bronisława Komorowskiego. Chciałbym również Państwa poinformować, że w dniu siedemnastego lipca dwa tysiące trzynastego roku w trakcie wojewódzkich obchodów Święta Policji komendant Komisariatu Policji w Białej Rafał Płóciennik z rąk komendanta głównego Policji nadinspektora Marka Działoszyńskiego otrzymał awans na stopień komisarza Policji. Serdecznie gratulujemy.
Srebrny medal za zasługi, za długotrwałą służbę. Wprawdzie mówiąc, nie spodziewałem się. Jestem mile zaskoczony. Staram się, żeby była współpraca między nami dobra, ale wiadomo, są to służby podobne do wojska, są to służby hierarchi- hierarchiczne i tutaj wykonuje się polecenia przełożonych. Także nie zawsze się to da pogodzić, powiedzmy, z oczekiwaniami podwładnych. No jest rozkaz, jest polecenie, trzeba go wykonać.
Podczas spotkania były również okolicznościowe przemówienia i gratulacje między innymi od burmistrza i starosty wieluńskiego.
Obecność samorządowców z terenu powiatu wieluńskiego świadczy o tym, że jakim wielkim szacunkiem Darzy samorząd gminy, powiatu, pracę pań i panów policjantów na terenie powiatu wieluńskiego. Ta praca to również służba. Jakże ważna służba, która jest oceniana przez społeczeństwo, przez obywateli naszego powiatu.
Cudownie jest znaleźć się wśród ludzi, z którymi ileś czasu się faktycznie spędziło i efekty tej pracy do dnia dzisiejszego dzięki takim właśnie staraniom, jakie czynią tutaj komendanci nasi, e, macie. Jest e, niewątpliwie e, wielka w tym zasługa, mam nadzieję, e, odczytywania, bo to wy musicie czuć, czy faktycznie do tego munduru, e, który przyodzialiście, się nadajecie. I nie mam wątpliwości, spotykając się z większością z was w sytuacjach różnych, że Komenda Powiatowa Policji w Wieluniu takich funkcjonariuszy bez wątpienia w swoich szeregach posiada.
Do kariery policyjnej wszystkiego dobrego, jeszcze dużo awansów i paniom życzę tych awansów.
Dłuższa relacja z wieluńskich obchodów Święta Policji również w temacie tygodnia, ale drugiej odsłonie naszego magazynu. Polecamy.
Wszystkiego.